Cześć kochani, witam Was bardzo ciepło. Z tej strony Kosmisia, a to podcast Kosmisiowe Mruczanki o zbrodni. Kiedy nagrywam tę historię, jest jesienne, niedzielne przedpołudnie, a właściwie poranek. Ale to nie jest takie zwykłe niedzielne przedpołudnie, ponieważ dzisiejsza niedziela, niedziela, gdy nagrywam ten podcast, jest niedzielą wyborczą. Mam nadzieję, że poszliście i zagłosowaliście. A teraz już przechodzę do rzeczy. Na początku tradycyjnie bardzo dziękuję wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę i komentarze. Nie zapomnijcie polecać tego kanału i wcisnąć dzwoneczka, by być na bieżąco z treściami, które się tu ukazują. Dzisiaj mój głos może być troszeczkę zmieniony, ponieważ jestem dość mocno przeziębiona, ale i tak długo odkładałam nagranie tego podcastu, więc mam nadzieję, że nie będziecie czuli jakiegoś dużego dyskomfortu związanego z moją lekką niedyspozycją. Dzisiaj przedstawię Wam sprawę znaną, chociaż trochę już przykrytą cieniutką warstwą zapomnienia. Będzie to sprawa zwyrodnialca, mordercy pedofila z tczewskiego wiatraka. Dotyczy ona dzieci, więc ostrzegam osoby wrażliwe, że jest ta sprawa brutalna i trudna w odbiorze. Tradycyjnie korzystałam z ogólnodostępnych źródeł, których spis znajdziecie na ostatniej planszy filmu. A teraz już zapraszam do słuchania właściwej historii. Piotr Trojak urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w Tczewie, w tak zwanej zwykłej, przeciętnej w tamtych czasach, niezbyt bogatej rodzinie. Ojciec był stolarzem, a matka krawcową, która również, by trochę dorobić, zajmowała się handlem. Nasz bohater, a raczej antybohater, ma dwójkę rodzeństwa, brata i siostrę. Ot, na pozór typowa rodzina z czasów późnego P R L u. Zamieszkiwali w pięknym, zabytkowym wiatraku, będącym unikatem na skalę światową. Wiatrak ten odnowiony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku został później wpisany do rejestru zabytków. Niestety nie wszystko w tej rodzinie funkcjonowało tak, jak powinno. Ojciec Piotra był alkoholikiem, co wiązało się z częstymi awanturami i przemocą, zarówno psychiczną, jak i fizyczną. Zatem dzieciństwo Piotra dalekie było od ideału. Sytuacja w domu była najprawdopodobniej przyczyną tego, iż chłopak moczył łóżko do trzynastego roku życia.
Piotr wyrósł na bladego, ubierającego się na czarno, noszącego okulary introwertyka, nie lubiącego towarzystwa dorosłych. To typ, który samodzielnie nie potrafi rozwiązać żadnego problemu, a o wszystkie porażki zawsze obwinia innych, nigdy siebie. Osobowość pod tytułem ja bym to zrobił, ale nie wyszło, bo oni mi przeszkodzili. Bardzo często wspominał o zemście na tych, przez których rzekomo to czy tamto miało mu nie wyjść. W szkole też nie szło mu za dobrze. Powtarzał trzecią klasę podstawówki. Po przebrnięciu przez ten etap edukacji poszedł do szkoły zawodowej, którą nawet udało mu się ukończyć w zawodzie złotnika. Nigdy jednak nie wykonywał swojego fachu, gdyż zawodowo stał się rencistą. Przez otoczenie, szczególnie to spoza rodziny, był uznawany za dziwnego typa. Pasjonował się muzyką heavy metalową i komputerami. Oczywiście to akurat nie czyni z niego mordercy czy psychopaty. Wielu ludzi lubi ciężkie brzmienie i informatykę i jakoś nie robią nic takiego, co dawałoby powody do tworzenia podcastów True Crime. Niestety w przypadku Piotra Trojaka ani rodzina, ani osoby spoza rodziny nie przypuszczali, że młody mężczyzna ma ogromny, wręcz nienasycony popęd seksualny, lubi mieć nad drugą osobą pełną kontrolę, górować nad nią, dominować w każdym aspekcie. Będzie to widoczne przy okazji zabójstw, których dokonał. Tak, zabójstw, bo będzie ich więcej niż jedno. Pierwszego dokonał mając dwadzieścia pięć lat, w sumie zamordował dwóch chłopców. Lepszego syna nie mogłam sobie wymarzyć, zapewnia matka Piotra, Teodozja Trojak. Ojciec popełnił samobójstwo, nie mogąc pogodzić się z myślą, że jego syn jest mordercą. Pod każdym względem to najlepszy syn. Prał, gotował, piekł, sprzątał w domu. Królika potrafi zrobić, bo króliki mieliśmy. Faktycznie miał noże, lubił noże, ale on je sobie tak po prostu trzymał. Nie używał ani razu. Na pewno nie do zabijania. Raz się tylko upił, jak miał dziewiętnaście lat. Koledzy go naciągnęli. Ja mu wtedy powiedziałam, dziecko, pić w ogóle nie można. Zobacz na mnie, ja w ogóle nie piję. Jego tata pił, czasem kupował sobie wódkę i pił do telewizji. Ale nie robił awantur, nie bił, nie wyzywał, spokojny był. Teraz już nie żyje. Zmarł po tym zatrzymaniu. To go wykończyło. Ja sama dostałam zresztą potem padaczki z tych nerwów.
Jak widać, opis rodziny Trojaków przedstawiony przez panią Teodozję lekko rozmija się z prawdą, gdy opowiada o nieżyjącym mężu i jego stosunku do procentów. Generalnie pani Trojak wypowiada się o rodzinie i przede wszystkim o synu w taki sposób, że dość często rozmija się ze stanem rzeczywistym i koloryzuje fakty. Gdyby wierzyć jej słowom, to Piotr jest chodzącym ideałem, geniuszem i utalentowanym artystą, który powinien dostać Nobla. No ale cóż, jest matką, a matka niemal zawsze będzie bronić swojego dziecka i pani Teodozja nie jest tu żadnym wyjątkiem. Na początku września dwa tysiące drugiego roku dwudziestopięcioletni Piotr Trojak przyjeżdża rowerem przez zabytkowy, zamknięty dla ruchu most w Tczewie i dojeżdża do Lisewa Malborskiego. Już od kilku dni kręcił się po tym terenie, jakby usilnie czegoś szukał. A jak mówią, kto szuka, ten znajdzie. I Trojak też niestety znalazł. A tym znaleziskiem okazał się dziesięcioletni Marcin Skotarek, który wracał od dziadków. Piotr zaciągnął go w pole, gdzie usiłował dokonać na nim gwałtu. Jednak zrezygnował z tego pomysłu, natomiast zadał dziecku kilkanaście ciosów obwiązanym sznurkiem nożem, który potem wyrzucił w krzaki. Ostatni cios został zadany w szyję chłopca. Mały Marcinek nie miał szansy na przeżycie. Trojak umył się, umył się z krwi w Wiśle, a następnie wsiadł na rower i w tamtym momencie przez nikogo niezauważony, niezaspokojony wrócił do domu. Policja szybko znalazła nóż i ślady biologiczne. Miała też portret pamięciowy sporządzony na podstawie zeznań świadków, którzy widzieli zabójcę, jak wcześniej kręcił się po okolicy. Akurat w tym czasie trafiłem na komisariat za kłótnię domową, mówił jeden z mieszkańców okolicznej wsi. Jak im wytknąłem, że mnie po piwie przesłuchują, a zabójcy dzieciaka nie mogą znaleźć, to podszedł taki jeden w okularach i dał mi w gębę z plaskacza. A ja kilka dni wcześniej widziałem tego gościa, tego Trojaka, jak jeździł nam tu po wsi rowerem. Jego dziadkowie tu mieszkali. Zapamiętałem sobie jego gębę, bo był taki podejrzany typ. Potem widziałem, jak policja chodziła tu z portretem pamięciowym i pytali, czy ktoś tego faceta nie widział. Ale ja, że miałem z nimi na pieńku i dostałem po pysku, to do mnie nie podeszli. A ja przecież bym go rozpoznał, bo ponoć portret był dobry.
I jeśli ten świadek mówi prawdę, było to bardzo duże zaniedbanie ze strony policji. Tym bardziej, że za zabójstwo Marcina Skotarka aresztowano i wsadzono do więzienia całkowicie niewinnego człowieka. Był to lekko upośledzony mieszkaniec starej wsi położonej niedaleko Lisewa Malborskiego, Tomasz Kułaczewski. Człowiek ten był kompletnie niepodobny do Trojaka. Włosy, które ofiara miała na butach, nie należały do Tomasza. Ponadto aresztowany nie potrafił pokazać miejsca, gdzie zostało dokonane zabójstwo. Ponoć tak naprawdę jedynym dowodem, który miał wskazywać na winę Kułaczewskiego, był ślad zapachowy z miejsca zbrodni, który rzekomo był jego. Ciekawe jest, jak wyglądało przesłuchanie, jak to się stało, że do zbrodni na Marcinie przyznał się człowiek, który nie tylko nie miał z nią, z nią nic wspólnego, ale nawet też nie wiedział, gdzie ona miała miejsce. Ale cóż, nie jest trudno zmanipulować osobę niepełnosprawną umysłowo i odtrąbić sukces, który dobrze będzie wyglądał w statystykach. W listopadzie dwa tysiące trzeciego roku zapadł wyrok skazujący Tomasza na piętnaście lat więzienia. Pomimo iż ten podczas rozprawy wycofał swoje wcześniejsze zeznania i twierdził, że jest niewinny. Po tym wyroku Kułaczewski napisał list do Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, gdzie opisał ze swojego punktu widzenia zatrzymanie i przesłuchanie. Spróbuję zacytować ten list w jego oryginalnym brzmieniu. jedenastego listopada Gliny przyjechali na bazę nieoznakowanym samochodem po sąsiada Mariana Dży i po brata na ponowne zeznania, ale brata nie było i wzięli mnie, ojca i tamtego najpierw sąsiada, co kręcił w zeznaniach. Powiedziałem to samo, nie uwierzyli i zaczęło się straszenie. Na huki, potem przekupstwo było zimno, a oni kazali ściągnąć wszystko do spodenek i siedzieć, a było zimno, trząsłem się. Robili kawę, szlugi, dali postrzelać z Glocka dwadzieścia dwa bez naboi, obiecali moro policyjne kasę i po wymuszonych siłą zeznaniach zaczęli straszyć, że będę dłużej sie-, siedział, jak się nie przyznam. Potem wzięli na pogotowie do psychiatry, na cienkiej bluzie i spodenkach. Potem prokurator straszyła, że uderzy z całej siły, jeśli się nie przyznam. Robiło się ciemno, wzięli na dołek do karcera, kazali rozebrać na golasa i spać bez gaci i skarpet, na cienkiej roboczej bluzie, bez niczego, na dechach pod gryzącym kocem, pod cienkim materacu, przegniłym, było strasznie niewygodne, zimno, trzęsło mnie, dostałem po całym dniu głodówki talerz zimnej zupy, niezdatnej do jedzenia, dwie bułki plus kubek zimnej herbaty. Budzili co dwie godziny, dawali zajarać, a ja mówiłem, że to Piotr Testrzewa jest sprawcą, a oni swoje, że kłamie i wymusiła zeznania.
Nie bili go, ale go przekonali, tłumaczy Andrzej Kłaczewski, ojciec Tomasza. Nic na niego nie mieli, żadnych D N A. Siedział tam dokładnie trzy lata, dziewięć miesięcy i siedemnaście dni. Wesoło tam nie miał. Gnębili go strasznie. Siedział w różnych celach. Raz siedzieli we czterech, innym razem we dwóch. Raz siedział z jednym, co zabił dziewczynkę. Mydło kazali mu jeść, chemikalia pić. Ale zniósł to po męsku. Jak my go tu przywieźli, to mówił, że trzeba paru dni, żeby dojść do siebie. I doszedł. Tymczasem trzydziestego września dwa tysiące piątego roku Trojak kręcił się po miejscowości Cieplewo, niedaleko Pruszcza Gdańskiego. Nie miał żadnego konkretnego celu i kiedy znudzony miał już wracać do domu, zobaczył jedenastoletniego Sebastiana Talarka łowiącego nad rzeką ryby. Zabójca tym razem trochę zmienił sposób działania. Spowodował, że dziecko mu zaufało. Na początku rozmawiał z chłopcem o wspólnych zainteresowaniach i w trakcie tej rozmowy wypatrzył znajdujący się niedaleko opuszczony budynek gospodarczy. Postanowił, że zwabi tam Sebastiana i wykorzysta. Chłopiec dał się przekonać do wejścia do budynku. Wtedy Trojak chwycił dziecko, chcąc je rozebrać. Sebastian był bardzo dzielny, walczył z oprawcą, krzyczał, wyrywał się, próbował uciekać. Niestety, bezskutecznie. Bandyta zaczął chłopca dusić, w wyniku czego ten stracił przytomność. Ponieważ Trojak nie miał pewności, czy dziecko nie żyje, a przecież chłopczyk go widział i mógł go rozpoznać, podobnie jak za pierwszym razem sięgnął po nóż, zadając nim Sebastianowi kilkanaście ciosów w okolice serca. Tym razem jednak było coś, czego morderca nie wiedział. Tym razem był świadek, świadek, który widział, jak Trojak wchodzi do budynku z chłopcem, a wychodzi bez niego. Zaniepokojony rolnik, będący zresztą sąsiadem Sebastiana, postanowił sprawdzić, dlaczego chłopiec nie wyszedł ze zrujnowanego budynku. Mężczyzna odkrył zwłoki chłopca. W tym czasie Trojak siedział w szkolnym autobusie, którym dojechał do Pszczółek, a tam przesiadł się na pociąg do Tczewa. Na dworcu w Tczewie czekał na niego komitet powitalny składający się z policjantów. Ci znaleźli w jego plecaku zakrwawiony nóż. Na przesłuchaniu morderca praktycznie od razu przyznał się do popełnienia zarzuconego mu czynu. Jakież jednak musiało być zdziwienie śledczych, gdy zaczął też mówić o zbrodni dokonanej trzy lata wcześniej, za którą wyrok piętnastoletniego więzienia odsiadywał już Tomasz Kłaczewski.
Kiedy jednak Trojak dostał obrońcę z urzędu, usiłował wycofać zeznanie dotyczące zbrodni na Marcinie, chcąc odpowiadać tylko za morderstwo Sebastiana. Jednak policjanci tym razem nie dali się wyprowadzić na manowce, ponieważ sięgnęli po portret pamięciowy z dwa tysiące drugiego roku i okazało się, że faktycznie był on dobry. Widniał na nim Trojak. W czerwcu dwa tysiące szóstego roku więzienie opuścił niewinny Kułaczewski. Oficjalnie więc na tamten moment morderca chłopca w Lisewie Malborskim pozostawał nieznany. Tak? Pozostawał nieznany. Z kolei w dwa tysiące siódmym roku Piotr Trojak został skazany na karę dożywotniego więzienia za zabójstwo pod Łęgowem. O przedterminowe zwolnienie może się starać po trzydziestu latach odsiadki, czyli w dwa tysiące trzydziestym siódmym roku. Biegłym w tej sprawie był profesor Zbigniew Lew Starowicz, który stwierdził, że u mordercy zachodzi zaniżona ocena męskości spowodowana małym doświadczeniem seksualnym. A co z pierwszym zabójstwem? To jest naprawdę dziwne. Ja nie, czasami naprawdę nie rozumiem, w jaki sposób funkcjonuje policja i prokuratura. W każdym razie tą sprawą w dwa tysiące jedenastym roku zajęło się Archiwum X. Śledczy, wbrew temu, co mówił Trojak, chcąc wycofać zeznania, stwierdzili, że nie wszystkie szczegóły, które podał, mógł znać z mediów. Wskazywały one, że był na miejscu zbrodni. Dodatkowo w jego domu znaleziono sznurek identyczny jak ten, który był owinięty nóż na miejscu zbrodni. Policjanci byli pewni w stu procentach, że Trojak odpowiada za morderstwo z Lisewa Malborskiego. Ten jednak podczas przesłuchania wszystkiego się wypierał. Później jednak wysłał list, w którym przyznał się do winy. Wyjaśnił, że chciał w końcu oczyścić się, ale też przynieść ulgę rodzinie ofiary. Ta sprawa jest jedną z tych, które po raz kolejny pokazują głupotę, lenistwo i brak zaangażowania w pracę ze strony niektórych śledczych. Od samego początku policja miała go podane na tacy. Posiadali rysopis, dobry portret pamięciowy, a zabójca mieszkał praktycznie niemal na miejscu. I gdyby tylko wtedy przyłożyli się do pracy, a nie szli na łatwiznę, nie doszłoby do drugiego zabójstwa. Jedenastoletni Sebastian zapewne żyłby sobie do dzisiaj, a skarb państwa byłby bogatszy o trzysta tysięcy złotych, które musiał wypłacić jako odszkodowanie Tomaszowi Kułaczewskiemu za niesłuszną odsiadkę. Ten za te pieniądze kupił sobie w Szropach koło Malborka mieszkanie w starym bloku, gdzie do dzisiaj mieszka z matką i bratem.
Jakby było mało, Trojak przyznał się do zbrodni z dwa tysiące drugiego roku, kiedy wpadł przy drugim morderstwie. A i tak przez kilka lat uważane to pierwsze morderstwo było za sprawę nierozwiązaną. Wyglądało to tak, jakby tej pierwszej zbrodni, nie wiem, nie potrafiono albo nie chciano mu udowodnić. Cóż, to nie jest pierwszy raz, kiedy przedstawiam sprawę, w której śledczy sprawiają wrażenie leniwych i niepełnosprytnych. Chudszy o dwadzieścia kilogramów na rozprawie dotyczącej zabójstwa Marcina Skotarka, która wreszcie się odbyła, Trojak sprawiał wrażenie spokojnego, jakby cała sprawa go w ogóle nie dotyczyła. Nawet słowa ekskolegi. Ze strachu przed nim nie mogłem spać. Skarżył się zeznający w sądzie Daniel M., który dzielił celę z Trojakiem przez kilka tygodni. W dzień spał, w nocy słuchał Metalliki, oglądał horrory. Lubił krew. Powiedział, że zabił dwóch chłopców. Na przesłuchaniu Piotr Trojak twierdził, że wybrał satanizm jako życiową drogę. W dniu zabójstwa postanowił kogoś zgwałcić i nie miały dla niego znaczenia ani płeć, ani wiek. Jednak na sali rozpraw na pytanie matki zabitego chłopca, dlaczego to zrobił, odpowiedział: przepraszam, bardzo tego żałuję. Piotr Trojak został na początku dwa tysiące czternastego roku skazany za swoje pierwsze zabójstwo na dożywocie. Wyrok jest więc podobny do tego, który usłyszał za drugie morderstwo. Sędziowie wyrazili zgodę na upublicznienie jego wizerunku i danych osobowych. Uznali jednak za okoliczności łagodzące to, że według biegłych zabójca z wiatraka nie był w stanie pokierować swoim postępowaniem w momencie popełniania przestępstwa. Przeprosił rodzinę i przyznał się do czynu. Dlatego orzeczono możliwość ubiegania się o przedterminowe zwolnienie już po dwudziestu pięciu latach. Adwokat Trojaka złożył apelację, twierdząc, że w tym przypadku występuje wiele okoliczności łagodzących. Wnoszona przeze mnie apelacja dotyczy wyłącznie kary, podkreśla. Uważam, że w tym procesie występuje tak wiele okoliczności łagodzących, wpływających na wymiar kary, że moim obowiązkiem jest poddanie takiego wyroku kontroli. Mam na myśli to, że sprawca przyznaje się do winy i przeprasza rodzinę ofiary. Kiedy podkreśla w toku całego procesu, że jego pragnieniem jest szybkie zakończenie tej sprawy, tak aby wreszcie rodzina ofiary nie musiała zmagać się z takim procesem. To oznacza to, że sama postawa oskarżonego jest prawidłowa. Dodatkowo nie możemy zapomnieć o najważniejszym. To dzięki przyznaniu się oskarżonego do tego czynu niewinny człowiek wskutek wielkiego błędu całego wymiaru sprawiedliwości nie spędzi w więzieniu piętnastu lat.
Nadto dochodzi sposób zakwalifikowania czynu oskarżonego w związku z artykułem trzydziestym pierwszym paragraf drugi kodeksu karnego. Ograniczenie zdolności postrzegania czynu może doprowadzić do nadzwyczajnego złagodzenia kary. Co także w mojej ocenie nakazuje ponownie przyjrzeć się rozstrzygnięciu co do kary. Oskarżonemu została wymierzona najsurowsza kara przewidziana kodeksem karnym. Dlatego niedopuszczalne by było, gdyby tak surowa kara, w okolicznościach, o jakich mówiłem, nie została skontrolowana przez sąd apelacyjny. Natomiast matka Trojaka wciąż wierzy, że uda się go wyciągnąć zza krat. Może trochę wydziwiam, bo jestem matką, ale to nie był taki chłopak, żeby latał, rozrabiał. Proszę się za mnie modlić, żebym to wytrzymała. Czasem wstaję rano i płaczę. Przepracowałam czterdzieści sześć lat i na starość mnie takie coś spotyka, przyznaje Teodozja Trojak. Wierzę, że mój syn jest zupełnie niewinny. W obu przypadkach. Wiem, że się do wszystkiego przyznał, ale z dziesięć razy go prosiłam, żeby mi powiedział, co zrobił. Ani razu nie powiedział. Mówi tylko, mamuś, jest jak jest, nie ma o czym gadać. Ja niestety z tym ostatnim zdaniem zgodzić się nie mogę, bo było o czym gadać. To wszystko, co na dzisiaj przygotowałam. Dziękuję za wysłuchanie do końca. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu, subskrypcji, łapciucha w górę, komentarza, dzwoneczka. Życzę Wam spokojnego tygodnia. Do usłyszenia w następny poniedziałek.